Jak się ubrać do klubu, żeby wyglądać modnie i trendy?
Z klasą przede wszystkim.
Co to znaczy z klasą?
E,
Czarny zawsze wyszczupli.
to znaczy e, klasycznie, dokładnie, klasycznie, to znaczy e,
Wygodnie.
Że klasycznie to klasyczny strój, e, forma, fason, e, czy też kolor tylko czarny?
forma, fason, kolor nie zawsze, zależy od e, trendów obowiązujących, tak, od, od nastroju trendów w danym roku.
Nastroju, trendów.
Mm,
Czy to, jak panie e, wyglądacie, jak się ubieracie, zależy od waszego wnętrza?
Od naszego nastroju przede wszystkim.
nastroju, ale także od sytuacji, w jakiej jesteśmy. Jeżeli jesteśmy w klubie, ubieramy się odważnie. Jeżeli jesteśmy e, na oficjalnej gali, ubieramy się oficjalnie, tak?
Imprezie jakiejś, tak?
To zależy od sytuacji, w jakiej jesteśmy.
Dziękuję bardzo. Są panie z Bydgoszczy?
Nie, Olsztyn.
Zdecydowanie nie.
Olsztyn? To pozdrawiamy warmińsko-mazurskie.
E, Wydaje mi się, że każdy ubiera się na nowoczesny styl, tak? Czyli marynarka, koszuleczka, wiadomo. Ja zazwyczaj tak się inspiruję, że koszula, marynareczka, jakieś eleganckie spodnie. No i to wystarczy, mi się wydaje. Na każdy ubiór y, charakteryzuje tam jakąś swoją, y, charakteryzuje tam jakiś swój y, top i tak dalej. I wydaje mi się, że do klubu jednak idąc y, wypadałoby założyć jakieś tam koszulę y, i swobodne, nie, może nie dres, ale, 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 ale takie spodnie eleganckie.
Dziękuję bardzo, jestem z Bydgoszczy.
Y, nie, je, nie jestem. Jestem ze Śląska, z Gliwic, także pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy cały Śląsk. Proszę pana, czym pan się inspiruje, ubierając się do lokalu?
E, To znaczy, no myślę na pewno e, tutaj internet przede wszystkim, jakieś e, e, blogi, czy też e, na Facebooku, e, Instagramie, e, róż, różne strony, tak, blogi modowe dokładnie.
Blogi modowe?
E, no tutaj e, myślę, że s- ogólnie kreuję sam sobie wszystkie e, stroje e, i dobieram, e, że tak ujmę to. E,
A pana, stylów, a pana stylóweczka, skąd buty, skąd spodnie, skąd pasek i skąd koszulka?
stylóweczka. E, tak, powiem tak. Koszulka e, z Vistuli, e, spodeneczki z Zary, e, butki e, z Kazara.
Zegarek i pasek?
E, zegarek z Apartu i paseczek e, z Paco Lorente.
Dziękuję bardzo, gratulujemy stylówki.
Dziękuję bardzo.
Na gorące sobotniej nocy, gdzie dałeś koncert y, dla stu trzydziestu pań w hotelu Brda, miałeś stylówkę, bym się wyraził, biznesową, biznes smart. Teraz twoja stylówka, skąd czerpiesz inspirację?
Raczej nie czerpię, raczej wchodzę do sklepu i szukam coś pod siebie. Ale ciebie też widziałem na tej imprezie, <laughs> tak więc wiesz. Ale ty jednak pozostałeś bardziej taki, no, e e elegancki, że tak powiem. No mówię.
E, powiedz nam, e, aktualnie twoja stylówka, jeżeli chodzi o, o firmy. Buty, spodnie, koszulka i narzutka. Skąd?
Wiesz co, narzutka chyba H M, spodnie chyba Zara z butami, koszulka bodajże też. Nawet, nawet Zara, Zara, Zara.
Zara czy H M? Wiemy też o tym, że e, śpiewasz. Jak się rozwija twoja kariera?
No obecnie mam zespół Trabanda z Łodzi. Obecnie, już od dwa tysiące jedenastego roku. Z tym, że no trochę, z tym, że w zeszłym roku doszło do nas czterech gości z Blue Cafe.
To już trochę.
Niestety odeszli, może i stety, dla mnie, dla mnie stety, że odeszli z zespołu Blue Cafe, bo powiększył się skład o przede wszystkim sekcję dętą. No i nagrywamy płytę. Mamy nadzieję, <laughs> mieliśmy nadzieję, że wyjdzie ona jak najszybciej. Nie chcę mówić kiedy. Mamy <laughs> nadzieję, że na jesień, ale dokładnej daty jeszcze nie powiem, bo, bo cały czas jakby ten materiał na-, nagrywamy. No i mam nadzieję, że przez dobrą wytwórnię to pójdzie.
E, Pytamy dzisiaj o stylóweczki. Mamy w lokalu Soda również dziewczyny z dalekiego kraju. Mamy również naszego tłumacza, panią Karolin Sadecki. Pani Karolino, pani spyta o styl.
Hi. Uh, what outfit have you got uh, for today?
Today, um, it's like a floral top with je- with jeans with like uh, you know, like a, uh zip, you know, just si- very simple.
Okay.
You know, not much, nothing much.
Okay.
How about you?
Okay, what about you?
I have a like a glimmery uh, dress for my boyfriend, darling. So yeah, uh, I just have this one on for my uh, boyfriend.
Okay, uh, what uh, do you think of when you choose your outfit? Uh, what's the most important thing for you?
Uh, the most important thing for me is how I'm looking.
Yeah.
Uh, how I'm looking is like how my shape is when I'm dressing up. So if I'm looking good, then I will like use it. Otherwise, no go. <laughs>
Uh, okay, to feel comfortable as well.
Yes, of course. I just want something to dance in, you know. I love to dance.
Yeah.
So I need like something comfortable to dance in.
Yeah. So when you're dancing, you have to, you also have to be comfortable. Otherwise, it's no go. <laughs> Uh, we want. I just want to say hi. I when I come came to Pol- Poland, I have some uh, expect. I accept something, but now I feel like it's like Denmark. I I'm coming from Denmark, And uh, I thought like Poland is like very, very poor. But when I'm coming to Poland, is when, for example, when I'm coming to Soda, is I have the same feeling as when I'm coming to the uh, club in Denmark. So uh, for me it's the same, but I thought uh, something else when I was in Denmark. Yeah.
So basically, we love Polish people, <laughs> basically.
Yeah. Okay, we love Polish.